Siemanko widzu, mam dla Ciebie złą informację. Jan Bednarek kontuzjowany. W ostatnim meczu musiał opuścić boisko. Z informacji od kolegów wiemy, że Jan Bednarek już wcześniej, we wcześniejszych meczach zmagał się z jakimś bólem w nodze i mimo to rozgrywał mecze, ale podczas ostatniego meczu nie wiem, czy doszło do zderzenia z innym zawodnikiem, czy o co dokładnie chodzi, ale po prostu ta kontuzja mu się pogłębiła, ten ból już narósł, musiał zejść z boiska, no i oczywiście nie zagrał meczu w FC Porto do końca, został zmieniony. I tak samo teraz w kadrze raczej nie mamy co liczyć na Jana Bednarka w środku obrony, bo jednak jest kontuzjowany i są małe szanse, żeby w ogóle wrócił do zdrowia i rozegrał ten mecz z Holandią, więc Jan Urban już musi główkować i myśleć, kogo postawić na jego miejsce. A tak to widzu zostaw lajka, subskrypcję oraz komentarz pod tym filmem, co o tym wszystkim myślisz. Na razie.